Cześć kochani! Na półkach w Action znajdziecie już nowe produkty. Bardzo się cieszę, że mogę je Wam pokazać. Ciekawa jestem też, czy wpadnie Wam coś w oko. Pojawiło się kilka ciekawych rzeczy do naszych kuchni. Piękne dekoracje, które z pewnością Was zaskoczą. Zajrzymy też na dział kosmetyczny i na środki do czyszczenia. Od razu mówię, że w dzisiejszym przeglądzie nie mamy nic na święta, także pozwólcie, że na chwilę odłożymy je na bok, bo, no bo jeszcze będziemy mieć dużo czasu, żeby się do nich przygotować. To co kochani, lecimy! Od razu zacznę od hitu, który pojawił się na dziale kuchennym. Jest to praktyczny trzypoziomowy regał. Tu macie jego dokładny wygląd. Świetnie Wam się sprawdzi w kuchni, nie dość, że zaoszczędzi Wam miejsce, to jeszcze możecie tam postawić rzeczy, które no, często używacie, a niekoniecznie chcecie stale wyciągać z szuflady. Ma bardzo kompaktowy kształt, dzięki czemu ustawicie go albo w kącie, albo w innym miejscu i nie będzie Wam przeszkadzał. Regał wykonany jest z bambusa, dzięki czemu powinien wpasować się kolorystycznie, no, myślę, że w wiele kuchni. Tu możecie jeszcze podejrzeć jego dokładne wymiary. I uważam, że jest w bardzo dobrej cenie, bo kosztuje niecałe dwadzieścia złotych. Kolejną nowość znajdziecie na dziale z talerzami i kubkami. Możecie kupić już tą szklaną karafkę. I powiem Wam szczerze, że widziałam już naprawdę dużo tego typu naczyń, ale zawsze mi coś tam nie pasowało. A ta ujęła mnie swoją prostotą i takim, wiecie, wdzięcznym kształtem. Na dodatek ma stylową bambusową pokrywkę. Karafka ma jeden litr pojemności, ale no myślę, że właśnie to czyni ją taką do wszystkiego. Czy to na imprezę, na soki, czy na lemoniadę lub po prostu na co dzień. Kupicie ją za niecałe dziewiętnaście złotych. Na dziale z dekoracjami pojawiła się ta ciekawa nowość. Jest to, kochani, szklany klosz i z pewnością będziecie żałować, jak wam coś powiem, ale no niestety nie ma tamtego jabłka. W opakowaniu znajdziecie sam klosz. Stoi on na bambusowej podstawie, co tylko dodaje mu uroku. Klosz ma dwadzieścia siedem centymetrów wysokości, jest naprawdę spory i dajcie znać w komentarzach, jakie macie pomysły, czym go wypełnić. Ja na przykład stworzyłam z niego, wiecie, taką dekorację świąteczną i wstawiła do środka jakieś lampki, albo może figurkę świąteczną, co wy na to? Kochani, jego cena to trzydzieści pięć złotych. Za niecałe siedemnaście złotych kupicie również te tace bambusowe. Posłużą Wam oczywiście do przenoszenia rzeczy, ale moim zdaniem świetnie się też sprawdzą na stół jako po prostu dekoracja. Możecie tam postawić świeczki, swoje ulubione słodkości na talerzu, a przy świętach dodatkowo udekorować ją takim białym puchem, który właśnie jest na promocjach tygodnia. Możecie go, jak i wiele innych rzeczy, kupić teraz taniej, bo Action na czas jednego tygodnia przecenia wiele produktów z różnych działów I w tym tygodniu taniej kupicie dużo dekoracji świątecznych, sprzętów i akcesoriów kuchennych. No myślę, słuchajcie, że to jedna z lepszych promocji tygodnia, jakie do tej pory wystąpiły w Action. Dlatego jeśli jeszcze nie widzieliście, jakie promocje tygodnia są teraz, to link do tego filmu znajdziecie w prawym górnym rogu. A tu kolejna nowość z działu kuchennego. Dostępne są już też szklane garnki z pokrywką. To, co jest w nich ciekawego, to fakt, że dno ma aż pięć warstw. Garnek ma trzy i pół litra pojemności i tą pojemność odczytacie też wewnątrz garnka, dzięki czemu no, nie potrzebujecie miarki kuchennej. Duży plus też za to, że garnek nadaje się na wszystkie kuchenki i za to, że można go myć w zmywarce. Jego cena to niecałe czterdzieści złotych. Mamy jeszcze dostępną mniejszą wersję o średnicy osiemnaście centymetrów. On ma dwa litry pojemności i tak się dokładnie prezentuje. I go kupicie za niecałe dwadzieścia dziewięć złotych. A z działu odzieżowego zwrócę Wam uwagę na te czapki. Mają taki przepiękny splot, znajdziecie je w kilku kolorach i wzorach. Tu na przykład mamy jeszcze taki modny kolor miodowy. Jest tu i pompon, one są ciepłe i kosztują niecałe osiemnaście złotych. Kochani, jeśli uwielbiacie buszować w sklepie Action, serdecznie Was zapraszam do grupy na Facebooku. Wymieniamy się tam opiniami o produktach z Action, polecamy sobie rzeczy i oczywiście też odradzamy te, które nam się nie sprawdziły. Jeśli chcecie wiedzieć, co warto kupić lub chcecie podzielić się też swoją opinią, to będzie mi bardzo miło, jeśli odwiedzicie tą grupę. Link do niej zostawiam Wam w opisie filmu. A te niewielkie tacki wykonane są ze sklejki, mogą Wam posłużyć do przechowywania drobiazgów albo po prostu jako dekoracja z jakąś świeczką. Tacki dostępne są w dwóch kolorach, beżowym i czarnym, i kosztują zaledwie dziesięć złotych. Kupicie je także w większej wersji. Zobaczcie, czarna wygląda naprawdę elegancko. Tacy mają, zobaczcie, takie zaokrąglone rogi i mogą, no myślę, że fajnie zorganizować elementy na stole. I za te większe wersje zapłacicie niecałe dwadzieścia pięć złotych. W Action nowością są także te świąteczne wersje uniwersalnych środków czyszczących Fabulosa. Są one przez Was bardzo chwalone na grupie na Facebooku. Mamy tu dwa nowe zapachy idealne na święta. Ten czerwony no pachnie cudownie, to takie połączenie zapachów, które kojarzą się naprawdę ze świętami. Cynamonu, goździków, pierników, no troszkę anyżu i jabłek. Także jeśli posprzątacie przed świętami tymi środkami, to z pewnością Wasz dom wypełni świąteczny zapach. Ten pomarańczowy to już miks zapachu między innymi goździków i pomarańczy. Spróbujcie sami, bo kosztują zaledwie siedem złotych i czterdzieści osiem groszy. Polecam Wam gorąco.
Odwiedziłam także dla Was dział kosmetyczny i znalazłam tam nowe szczotki. Są w bardzo fajnych wariantach kolorystycznych. Mi osobiście przypominają one te popularne szczotki Tangle Teezer i faktycznie mają bardzo podobnie rozstawione te ząbki. Mają dość ciekawy kształt i szczerze mówiąc jestem ciekawa, jak się trzymają w ręce. Mamy je w kilku właśnie wariantach, głównie takich panterkowych. I producent obiecuje, że dzięki nim będą te włosy mniej wypadać, że łatwo się będzie nimi rozczesywać mokre i suche włosy i możecie to same spróbować za niecałe sześć złotych. Kochani, jeśli znaleźliście się tu tylko przypadkiem, to zapraszam Was do subskrypcji kanału. W Action, no to co fajne, znika bardzo szybko z półek, a dzięki subskrypcji i dzwoneczkowi będziecie zawsze powiadamiani o nowych filmach na kanale. Wszystkim będę też wdzięczna za łapki w górę, bo dzięki temu film dotrze do większej ilości osób i dzięki temu pomoże im w zakupach. No, sporo mamy w tym odcinku tac. Te dostaniecie w dwóch kolorach, w czarnym i beżowym i kosztują niecałe dwadzieścia osiem złotych. Kochani, ostatnio dostałam zapytanie od Was, czy są dostępne termometry w Action. I tak i nie, <laughs> także już Wam tłumaczę. Tych standardowych termometrów na pewno nie ma. Znajdziecie tu na przykład taką stację pogodową i ten model na przykład ma zegar i funkcję alarmu, pokazuje prognozę pogody i nadaje się zarówno do wewnątrz, jak i na zewnątrz. Mamy tu jeszcze kalendarz i oczywiście termometr. Kupicie go za niecałe sześćdziesiąt cztery złote. A jeśli szukacie czegoś tańszego, to jest jeszcze taki termometr wewnętrzny. I to powinno Wam świetnie zastąpić ten klasyczny. Mamy tu dodatkowo jeszcze budzik, datę, wilgotność powietrza i zegar. Bardzo praktyczną funkcją jest jego tył, bo jest magnesem i możecie go na przykład doczepić na lodówkę. Jego cena to niecałe osiemnaście złotych. A to jest totalny hit internetu, gdzie nie spojrzę, tam wszyscy opisują te puzzle i są nimi wprost zachwyceni. To, co różni je od innych, to fakt, że w środku zawsze znajdziecie kilka takich unikalnych puzli w kształcie zwierząt. Same puzzle mają piękne kolory i znajdziecie je, jeśli jeszcze zostały, u mnie nawet jest ich dość sporo, w różnych wariantach zwierząt. Kosztują zaledwie cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. I kochani, na dziś to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że spędziliśmy trochę czasu razem i ściskam Was gorąco. Pa!